Widzieliście kiedyś robota tak realistycznego, że firma musiała go rozciąć na scenie, żeby udowodnić, że to nie człowiek? Poznajcie IRON, humanoidalnego robota od XPeng, chińskiej firmy znanej głównie z produkcji elektrycznych samochodów. Robot ma sto siedemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu i wygląda oraz chodzi tak naturalnie, że podczas prezentacji ludzie myśleli, że to aktor w kostiumie. Dlatego C E O firmy XPeng przeciął mu nożyczkami syntetyczną skórę na żywo, żeby pokazać metalowe połączenia, siłowniki i całą mechaniczną strukturę w środku. IRON ma osiemdziesiąt dwa stopnie swobody w całym ciele, co oznacza płynność ruchów jak u człowieka, a każda dłoń ma dwadzieścia dwa stopnie swobody, więc potrafi chwytać nawet najmniejsze przedmioty. A do tego wyposażony jest w trzy chipy A I o mocy obliczeniowej przewyższającej PlayStation pięć Pro. Co wy o tym myślicie? Czy roboty humanoidalne to przyszłość, którą już niedługo zobaczymy na co dzień? Dajcie znać w komentarzu.